No to teraz wyrok Sądu Najwyższego i lecisz do Stanów Zjednoczonych, a tam manif- manifestacje.
Lecę jutro. Nie, jak obejrzy się w telewizji, to oni w kółko pokazują te same czternaście osób na wszystkich kanałach. E, miały być manifestacje. Tamta strona proaborcyjna groziła, że podpali Amerykę i to się nie stało. Proszę sobie samemu obserwować, nie stało się. To oni się spodziewali, że będzie taki wybuch jak te B L M, że porozwalają miasta, porozwalają Amerykę, że podpalą wszystko. To się nie stało. Nie, nie ma ten temat poparcia. On jest źle tłumaczony, wyrok Sądu Najwyższego niczego nie zakazuje. Powinien, w mojej opinii, wyrok Sądu Najwyższego powinien zakazać aborcji na terenie całych Stanów Zjednoczonych, wywieźć to z konstytucji i z innych przepisów, na przykład takich, że gdy ktoś zastrzeli kobietę w ciąży, to odpowiada za dwa zabójstwa. Czyli prawo amerykańskie federalne uznaje, że dziecko w łonie matki jest obywatelem i człowiekiem, skoro morderca kobiety w ciąży dostaje dwa wyroki. Za zabicie matki i za zabicie dziecka. Więc prawo amerykańskie już dawno uznało, że dziecko w łonie matki jest obywatelem i należą mu się prawa obywatelskie. I to powinien Sąd Najwyższy powiedzieć, ale o co innego był pytany tym razem. Był pytany tylko, czy wyrok sprzed pięćdziesięciu lat był prawidłowy, że konstytucja gwarantuje prawo do aborcji. I Sąd Najwyższy zdecydował, stwierdził, że tamten wyrok był nieprawidłowy, bo w konstytucji nie ma ani słowa na temat aborcji. No i tyle. I to cały wyrok.
A powiedz, tamten wyrok był pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat temu?
No czterdzieści dziewięć chyba. siedemdziesiąty trzeci rok czy któryś?
I powiedz, i dlaczego ta sprawa wróciła?
Wie, to jest największe, to jest największe zwycięstwo konstytucyjne w historii Stanów Zjednoczonych. Ludzie się domagali. Ludzie, którym zależy na życiu dzieci. No to w ogóle nie powinno być kwestii. Nie, nie zabijamy dzieci w łonie matki. No nie robimy tego. Jak oglądamy film Gladiator i tam ktoś przecina brzuch ciężarnej kobiety, to to jest obrzydliwa, najgorsza możliwa zbrodnia. Jak patrzysz na coś takiego, to nie chcesz na to patrzeć. Więc to w ogóle nie powinno być tej kwestii. I ten temat wracał i bez przerwy wracał i tam się toczyły się walki i modlitwy trwały. Odkąd wyrok zapadł dawno temu. Podkreślali prawnicy, że on zapadł nieprawidłowo. Konstytucja amerykańska nie gwarantuje prawa do aborcji. Nigdzie to nie jest napisane, więc to nie powinno być prawo federalne. Tak argumentowano od pięćdziesięciu lat w przybliżeniu. I wreszcie Sąd Najwyższy podjął tę sprawę. Wreszcie udało się im to położyć na biurku i skutecznie doszło do wyroku, w którym stwierdzili, tak, rzeczywiście macie rację. Amerykańska konstytucja, federalne prawo Nie gwarantuje nigdzie nikomu prawa do aborcji. To jest kwestia, która pozostaje w jurysdykcji stanów pojedynczych. Czyli każdy stan sobie sam decyduje. Wiele takich jest kwestii w Ameryce, gdzie rząd federalny nie ma prawa się wtrącać poszczególnym stanom do tego, co one robią. Konstytucja amerykańska wylicza bardzo konkretnie sprawy, wobec których sfederalizowaliśmy się. Każdy stan jest osobnym krajem, ma swoje przepisy podatkowe, wewnętrzne, różne. Inaczej karze za zabójstwo, w jednych stanach jest kara śmierci, w innych nie ma. A konstytucja amerykańska mówi, w jakich to sprawach mamy identyczne prawo dla wszystkich, federalne. No i aborcja do tych praw się nie zalicza.
I trzeba było pięćdziesiąt lat.
Nie ma. I trze- trzeba było pięćdziesięciu lat, tak. No a w Polsce ile razy zbierane były podpisy i wyrzucane do kosza, dwieście tysięcy podpisów i do kosza i pokazywane w telewizji te e, skrzynki z podpisami i potem znowu zbierane podpisy przez ruchy pro-life, ignorowane przez polityków, bo sprawa śmierdząca, niewygodna, konfliktowa, o, podpalą nam miasta. Teraz widzimy w Ameryce, że nie podpalili miast. Więcej ci mogę za tydzień opowiem.
Tylko tyle, tylko tyle, że tylko tyle, że nie ma zakazu, a prawo będą stanowiły Stany. Jeżeli w jakimś stanie będzie dopuszczalna, to będzie dopuszczalna aborcja.
Tak, no niestety w kilku stanach się poszerzy dostęp do aborcji w taki sposób, że yy, no Pan Bóg spuści na nich jakieś meteoryty, bo jeżeli w, w Kalifornia uchwali przepis, że, że możesz zabić dziecko nawet po urodzeniu, a takie mają plany, zostawić, żeby zdechło.
Nie mów tak.
Yy, no ale to nie ja mówię, tylko legislatura kalifornijska. I na wschodnim wybrzeżu też był taki jeden, który mówił, nazwisko ci wyciągnę za tydzień, przypomnę sobie, który mówił, że w komfortowych warunkach trzeba dziecko zostawić na tacy i niech sobie umrze. Już po urodzeniu. No to jest zbydlęcenie, więc w jedenastu stanach y, nastąpi pogorszenie sytuacji, natomiast w bardzo wielu innych, w większości stanów, nastąpi powrót w kierunku normalności. To nie, nie będzie zwycięstwo totalne, bo nie, niewiele będzie takich stanów, które uchwalą całkowity zakaz aborcji. A tak być powinno. Skoro to jest obywatel amerykański, skoro to jest żywy człowiek, skoro to jest dziecko, no to nie zabijamy, no. Filmy z drugiej wojny światowej oglądasz, jak es es-man przebija bagnetem kobietę? No przecież to jest straszne. To jest zbrodnia na pierwszy rzut oka, to nie trzeba analizować. A jak lekarz przebija innym bagnetem, tylko robi to bardziej dyskretnie, to to gdzie jest różnica moralna? Dla mnie nie ma.
No i co teraz?
No i nic teraz, teraz nic, no. <laughs> Nie, nie podpalili Ameryki, no to jest, bo, bo nie ma poparcia dla tej sprawy i dla podpalania Ameryki. Chyba prze, przerzucili jedną kartę za dużo, bo kiedy podpalali miasta za pomocą ruchu B L M, no to na, nawet demokratyczni mieszkańcy tych miast powiedzieli, ale my nie chcemy żyć w czymś takim. Chcemy protestów, chcemy manifestacji, ale w Ameryce to się zawsze robiło kulturalnie, a nie poprzez rozwalanie majątku. Podpalanie domów, podpalanie biznesów, no my tak nie chcemy żyć. Okupowanie miast. B L M się nie podobał ludziom. I teraz jak usłyszeli, że znowu wam podpalimy miasta, to jakoś nie było poparcia. Nie, niewiele osób się zgłosiło do podpalania.
To teraz posłuchamy piosenki.
A proszę, to będzie słodka Ameryka. Cztery panie sobie będą siedziały na front porch, czyli na werandzie od przodu domu. Od tyłu masz drugą werandę dla siebie bardziej prywatną, a od przodu się siada, żeby patrzeć, kto chodzi po ulicy, żeby zamachać do sąsiadów, żeby zobaczyć, że za rękę idą i ona za chwilę urodzi. O tym ta piosenka.
YouTube mnie zdemonetyzował do zera. Dziękuję za odwiedzanie cejrowski kropka com łamane przez patron.